Tylko teraz, od tego poniedziałku znajdziecie nasze ubrania w promocyjnych cenach. Wybierz dla siebie bluzę albo czapkę i łap razem z nami porządną dawkę B M X-owej zajawy. Siemanko, dzisiaj jesteśmy na skateparku w Gdyni. Dzisiaj nie jestem sam i mam specjalnego gościa dla was. Dzisiaj z moim gościem zrobimy Calling the Shots, gdzie ja będę mu, mu wymyślał triki, a on będzie je wykonywał. Przedstawię wam naszego gościa. Maciek Maliszewski, reprezentant. Dzień dobry, dzień dobry.
Siemanko.
Maciek jest siedemnastoletnim riderem ze Słupska, reprezentuje yaroapparel, jest w naszym teamie. Dzisiaj wpadł na wspólne jazdki i dzisiaj powymyślałem mu triki do katowania. Maciuś, rozgrzeweczka, traczek z kąta w kąt, dobra?
Dobra.
Dobra. Dobra Macieja, z dedykacją dla Gracjanka, jak chcę zobaczyć dużą rurę, jak robisz.
Dużą rurkę? No to dawaj.
Gracjan się bał robić dużej rury, jak tu kiedyś był. Pozdrawiam Gracjana Jaszczaka, walimy dużą rurę. Strasznie męczyłem Maciusia, że ma robić whipy na korby, żeby było więcej kontroli. On twierdził, że to jest parkowo, ale przekonał się, więc rozgrzewkowo Maciuś, ten whip dla ciebie. Dawaj żółwia i leć.
Ale to skąd to skąd? Dawaj, no.
Skąd a w kąt? Dobra, skąd a w kąt? Yo! Maciuś jest technicznym świrkiem, który potrafi robić pełno kombosów na fejki, na manualu i tak dalej, więc zmusimy go, żeby zrobił fibla do harda w dół murka i następnie bara na bęku. Kolejne wyzwanie dla Maciusia, yy, pięćdziesiąt do hardbara z rury. Proszę Państwa, idą przygotowania do hardbara. Maciuś jest osobą, która ma to z pierwszej próby i nie zna nikogo, kto robi to tak dobrze, więc mam nadzieję, że się uwiniałem w trzy próby. Tak więc no. Pamiętajcie, dzieci i dorośli, rurki zawsze trzeba smarować, dbać o nie, głaskać je i przede wszystkim grindować.
Uje!
Zmieniamy spota, idziemy na małą dobudówkę skateparkową. Tam coś pokminimy, powymyślamy tryczki dla Maciusia. Pierwszy ogień, lecimy opo bar z banku i whip w bank.
No i git. Yy, chciałbym twoją popisułę zobaczyć, czyli toothpick do laki, do fibla, do harda w dół.
No dobra.
Piąteczka.
Kurde.
Zajebiście. Kolejny triczek, jaki dzisiaj zrobimy, to jeden osiem do Crooksa, do Indiana w kąt. Dobra, mamy upgrade sytuacji. Robimy jednak w dół rury, co mi niesamowicie imponuje, bo ja nie znoszę tego triczku, ja go nie umiem i z przyjemnością zobaczę, jak Maciuś go robi. Mam nadzieję, że nie jak się wypierdala, tylko jak go robi. Woohoo! Dobra, lecimy dalej po chwilowej przerwie. Wracamy znowu na mojego boksika. Zrobimy jeden osiem do fejki na boksie, do fejki bara z boksa. Kolejny triczek, którego nie zrobię chyba już nigdy w życiu, więc fajnie byłoby zobaczyć od Maciusia. Lecimy. Jo, to będzie dobre. Hey. Maciuś jeszcze nie wie, ale jego kolejnym zadaniem jest downside whip na bęku. Mamy mało whipów, tak więc spróbujemy dograć coś jeszcze tail whipowego. Ostatni triczek dzisiejszego dnia nie mogłoby się obyć bez dropów. Maciuś przygotował dla was specjalną niespodziankę, a co to będzie? Zaraz zobaczycie. O! Yo. Dobra, proszę państwa, sytuacja jest wagi państwowej i nie będziemy mówić, że prezydent jest debilem. Maciuś dzisiaj się naprawdę dla nas postarał, więc wszyscy, łącznie ze mną, zostawiają mu followa na Instagramie. Eee, dzięki śliczne za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Wszyscy klikamy subskrypcję i do zobaczenia w następnej edycji. Cześć!